Cześć wszystkim. Dzisiaj przyjrzymy się w sytuacji na rynku Bitcoina i sprawdzimy, co się dzieje z ceną. Zaczynamy od wykresu. Bitcoin spadł poniżej 70, 80 tysięcy, 78 555, co oznaczałoby korektę z rzędu prawie 30%. Jeszcze niedawno cena sięgała nam tutaj 110 650 dolarów za jednego bitcoina, więc mamy spory ruch w dół. Taka sytuacja może budzić emocje, ale warto spojrzeć na szerszy obraz, czy to naturalna korekta, czy może sygnał że rynek zaczyna wchodzić w trend spadkowy. Także dzisiaj sobie to przeanalizujemy. Oprócz analizy technicznej warto spojrzeć na aktualne newsy, które mogą wpływać na rynek. Po pierwsze, FBI poinformowało, że północnokoreańscy hakerzy ukradli 1,5 miliarda dolarów z giełdy Bybit, co ostatnio o tym mówiłem, co mogło wpłynąć na zaufanie inwestorów. Także po drugie, spadki mogą być związane z obawami o regulacje w USA. Pojawiły się nowe propozycje dotyczące rynku krypto, które mogą wpłynąć na giełdy i stablecoiny, także to też może wpływać. A z kolei z pozytywnych wiadomości to mamy na przykład tutaj grupa CME Group zapowiedziała wprowadzenie kontraktów futures na Solanę 17 marca. To pokazuje, że instytucje finansowe nadal inwestują i interesują się rynkiem, <laughs> przepraszam, rynkiem krypto mimo obecnych spadków. Teraz spójrzmy sobie na sentyment na rynku. Indeks strachu i chciwości pokazuje Extreme Fear 20 punktów. Ostatnio mieliśmy Extreme Fear w sumie 10 punktów, także w sumie bardzo, bardzo niski poziom. Możemy sobie zobaczyć, że mieliśmy bardzo niski poziom tutaj. Mieliśmy ten poziom tutaj. Także rynek wchodzi w strefę strachu, co często było okazją do zakupów. No i najważniejsze pytanie, co dalej? Z technicznego punktu widzenia mamy kluczowy poziom wsparcia tutaj na tym gapie cenowym, który nam się tutaj nie zamknął. Poprzednio w 2021 cena też nam się nie zamknęła tutaj. Możemy zobaczyć sobie. Mieliśmy też ten gap. Co prawda teraz ten gap, jesteśmy bliżej tego gapu i ta cena nam też się tutaj zatrzymała.
Ale jeśli byśmy go przebili, jeśli by cena nadal tutaj spadała, no to myślę, że tutaj te poziomy 69 i 63 tysiące to by były takie najmocniejsze tutaj, dlatego że tu też mamy tą linię wsparcia i tu mamy tą dolną taką, która nam się już tu w sumie ciągnie od 2024. Na co bym czekał w sumie, czego bym aż mi się tutaj ta linia wsparcia zacznie załamywać i cena nam tutaj wybije i wtedy myślę, że nam zaczną się te wzrosty. Tutaj mówiłem, no około 30-28%, poprzednio mieliśmy też około 30%, także zobaczymy, może być tak, że jeszcze ta cena sobie tutaj spadnie niżej. Przejdźmy sobie teraz na miesięczne zwroty w Bitcoinie i możemy sobie zobaczyć, że ten luty nam się zamknął tutaj na minus 17, co nie zdarzyło się poprzednio, bo w 2017 zamknął się nam luty na plusie, a tak jak mówię, to nie znaczy, że to by zapowiadało bessę, a raczej nam ten cykl po prostu przesunął się do przodu. Także czekamy tutaj na marzec. Myślę, że ten marzec wciąż nam się zamknie na plusie i wtedy by nam się zaczął ten altcoin season. Jeszcze sobie przejdźmy sobie na dominację Bitcoina. Mówiłem o tym, że wciąż czekam, aż nam ta cena tutaj spadnie i wybije tą linię wsparcia i nam się zacznie ten altcoin season. Także jedynie co mogę tutaj powiedzieć, że dobrze nam wygląda tutaj ta świeca i tutaj dwie świece, które zamknęły nam się obok siebie. Wiem, że mówiłem o tym w poprzednich odcinkach, jak nam się takie świece tworzą, to sugeruje na przykład spadek. Jeśli by było na odwrót, to by sugerowało na przykład wzrost ceny. Także sprawdźmy sobie, zmierzmy sobie nawet tutaj ten poziom. To możemy powiedzieć, że tutaj mieliśmy 1,61. Także jeśli by ta cena nawet sobie tutaj wróciła, może gdzieś tutaj w tych okolicach i by się odbiła, to wtedy był też sygnał, że prawdopodobnie będziemy spadać. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze na analizę altcoinów, o których ostatnio mówiłem, na przykład AC. Możemy zobaczyć, że ten AC dalej nam tutaj trzyma po przebiciu tej linii tutaj wsparcia. Dalej nam tutaj sobie trzyma się w tym wolumenie, tutaj w tej strefie wolumenowej.
Więc tą strefę sobie możemy przedłużyć i wciąż czekam na ten tutaj, na ten take profit 2 dolary, także tutaj bym gdzieś wychodził. Co do Ethereum, można powiedzieć, że też ten Ethereum nam dalej tutaj trzyma w tej strefie wolumenowej. Spadliśmy na dno tego wolumena, ta strefa nam się teraz tutaj przedłuża. Mówiłem o tym w poprzednich moich filmikach. No i czekam też na wybicie tutaj tego wolumena, na tej, przepraszam, tej linii wsparcia i myślę, że pójdziemy w górę. Przejdźmy sobie jeszcze na XRP. XRP wygląda podobnie. W sumie na XRP mamy, muszę powiedzieć, że tą pierwszą tutaj linię mamy przebitą, także można powiedzieć, że jeśli kupowaliśmy gdzieś tutaj na tych i pod tym, zawsze żeby pilnować sobie, żeby ten stop loss był pod tym wolumenem, to tutaj gdzieś by były take profity. Także XRP na razie można powiedzieć jest nieokreślony, tak samo jak ten AC i Ethereum. AC bardziej bym liczył, że podejdzie do tych 2 dolarów, tak jak mówiłem. Dobra, podsumowując, rynek wygląda nerwowo, ale takie sytuacje to nie nowość. Historycznie pokazywało, że po silnych korektach często przychodzi odbicie, a także ja myślę, że jeszcze parę tygodni i odbijemy w końcu. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i suba, żeby być na bieżąco z analizami. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku na Crypto Flash.